Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was na taką krótką przejażdżkę nowo zakupionym pojazdem. Nie jest to oczywiście nowy fabrycznie pojazd, jest to używany 2015 rok Renault Clio 4. Wrażenia moje wstępne są naprawdę świetne. No wiadomo, jest to przeskok bardzo duży, jeśli chodzi o Golfa 4, a wiadomo, nowoczesną już można powiedzieć technologię. Tu mamy pilot. Nie musimy go wkładać tutaj do saszetki, ale włożymy, bo ja tak robię, żeby tutaj się załączyły najpierw zegary. Ja jestem taki, że muszę najpierw poczekać, że mi się wszystkie kontrolki tutaj poświecają. Radio również oryginalne od Renault, widzę wyświetlacz LG, więc musieli mieć współpracę jakąś albo mają na dzień dzisiejszy. Nie jest jeszcze wyczyszczone jak należy, tylko dzisiaj podkurzałem podłogę. Dywanik jest do wyprania na pewno. Są takie jeszcze podkładki kubełkowe, można powiedzieć. Ale powiem Wam, że no bardzo, bardzo dobrze mi się prezentuje to auto. Na ręczny go nie wciągam, jest wszystko sprawne, ale nie zaciągam go na hamulec postojowy, bo nie lubię. No i teraz tylko naciskamy jeden guziczek. Tu nam się wyświetla, że mamy chłodziwo przychłodzone, w sensie, że płyn mamy chłodny, więc oczywiście musimy, słuchajcie, tak na spokojnie jeździć, nie szaleć. Znaczy ja już nim jeździłem dzisiaj, tylko jak postał chwilę, to już wiadomo, że troszeczkę się schłodziło przez ten czas, chociaż to niedługo, 15 minut stał samochód, obróciłem się tylko po kamerę. Co założę Was na głowę, mam nadzieję, że dobrze ten materiał wyjdzie i odezwę się za chwilę. Druga sprawa, że robiłem format komputera i mam nadzieję, że wszystko będzie w tym programie do montowania dobrze, bo ja go tyle co pobrałem, tam go nawet nie ustawiałem, więc liczę na to, że wszystko będzie tam dobrze poustawiane. Zobaczymy w międzyczasie. Później Wam trochę pokażę go z zewnątrz, gdzieś tam w jakimś momencie. Światła mamy do jazdy dziennej, auto mam ustawione. Jak jest pochmurna bardzo pogoda i nawet deszcz zaczął padać wczoraj, to automatycznie mi się włączyły zwykłe mijania, więc <laughs> to jakby nie muszę włączać nawet, ale lepiej sobie samemu czasami powłączać. Dobra, za chwilę się do Was odezwę. Dobra, teraz wychodzi na to, że jest wszystko dobrze, więc ruszamy. Zrobię Wam taką przejażdżkę, opowiem troszeczkę, jak to wygląda, czemu taka decyzja o tym samochodzie, czemu w ogóle zrezygnowałem z Golfa nagle. Miałem jeszcze rok czekać. Miałem sobie prezent na gwiazdkę sprawić za rok, a nie w tym roku. I kupić to Clio albo jakieś inne jeszcze troszeczkę lepsze, znaczy lepsze, no troszkę większe, bo chciałem Renówkę, ale chciałem na przykład Captura też, nie? Albo Talizman też mi się podoba, ale to już jest wyższa półka. A to zdecydowanie mi wystarcza.
Jak mi się to podoba, słuchajcie. Zacznę od tego, co się tam zadziało z Golfem. Golf stoi u mnie na podwórku na wsi, właśnie tam będę zmierzał. I słuchajcie, po prostu jest do sprzedaży. Jest on w stanie takim, można powiedzieć, słabym, ponieważ silnik jest cały ulany, pompa paliwa puściła, zaczęło się lać paliwo, słuchajcie. Straciłem bardzo dużo paliwa. Ja go sprzedaję za grosze dosłownie, żeby ktoś sobie go chciał zrobić, jeżeli ktoś będzie chciał. No jeżeli nie, no to 16 chyba mi wychodzi OC. Przegląd jest, ale OC wychodzi i po prostu będę go chciał oddać wtedy na złom, bo nie będę miał wyjścia. Nie będę za niego płacił po prostu OC, bo to szkoda pieniędzy. A za to mi pewnie wyjdzie trochę więcej teraz. Więc podjąłem decyzję kupić to Renault Clio. Nie jest to duży koszt tego, akurat troszeczkę tańsze znalazłem. Powiem wam szczerze, że nie czuć tutaj problemów. Wymieniony rozrząd, olej też wymieniony, wszystko jest na papierze, na nalepkach. 2000 temu, chyba 2000 km temu był wymieniony olej. Więc 15 tysięcy można na nim spokojnie zrobić. I kupiłem go pod Tomaszowem Mazowieckim. Nie będę mówił oczywiście dokładnej lokalizacji, ale tam go kupiłem. Bardzo fajni właściciele, tak z początku to wiadomo wszystko czasami tak wygląda, że pięknie, ładnie, później się okazuje, że auto szrot, bo ktoś po prostu chciał tylko się pozbyć. No ale tutaj naprawdę, no mam nadzieję, te pierwsze 5 miesięcy takie jest niepewne dla mnie zawsze, takie pierwszy rok, pierwsze 5 miesięcy jest niepewne, bo nie wiadomo czego się spodziewać do tego samochodu, czy był faktycznie powód konkretny sprzedaży, czy po prostu nie mieli co z tym autem zrobić i sprzedali. No ja według mnie to nie mieli co z tym autem zrobić, bo oni tam mieli jeszcze 3 samochody na podwórku oprócz tego, prywatne, więc oni tą Volvo kupili w automacie i po prostu nie mieli co zrobić z Cliówką, bo tu żona tego pana jeździła, bardzo serdecznie pozdrawiam, bardzo przyjaźni ludzie, tak byłem tam oglądać auto trochę wcześniej, z tego co się dowiedziałem, to byli chętni jeszcze to auto zobaczyć, ale tam właściciel tego auta, poprzedni właściciel wstrzymał się, żeby po prostu dać mi szansę kupić to auto do soboty, bo powiedziałem, że w sobotę przyjadę po nie. Prawdopodobnie. No i tak się stało, że wczoraj, dzisiaj jest niedziela, wczoraj była sobota. Za wczesno na jakieś większe opinie, ale jeśli chodzi o wygodę, no to jest na pewno niebo a ziemia, jeśli chodzi o rocznik 9.9 Golfa 4, a 2015 Renault Clio, tak? Zresztą wiele opinii jest negatywnych na temat Renówek. Jak sobie tak posłuchacie, poczytacie, To ludzie wcale tak źle o nich nie opowiadają, natomiast coraz więcej tych aut jest sprawnych, ulepszonych, więc ja nie mam złego zdania o tych autach, a wręcz przeciwnie, ja jestem zdania, że bardzo dobre są tutaj te auta tej marki i jakoś nie odrzucam mnie, że widzę znaczek, nie będę mówił, jak to już mówią na to prześmiewczo, ale każdy wie, o co chodzi. Jakoś mnie to nie odstrasza, a powiem wam szczerze, bardzo mi się podoba. Czy ciężarówki mi się podobają, Renault T, na przykład jeździłem tak, Renault T 460 jeździłem nowymi fabrycznie, no tam później miały rok te jedne i nic się tam z nimi poważnego nie działo, wiadomo, jakieś tam ciężarówka to miała więcej tam rzeczy, które się mogły popsuć, więc coś tam zawsze, jakiś czujnik czy coś wyskoczył. I nie zdziwię się, jak tutaj też tak będzie, ponieważ to wszystko jest napchane elektroniką, tak? Jest to skrzynia manualna, bo automatu, widziałem dwa automaty na ogłoszeniach gdzieś tam, ale jeden był w Gdańsku, jedno Clio było w Gdańsku, a drugie było w Pile i no szczerze to nie uśmiechało mi się aż tam jechać, tym bardziej, że ten mój Golf no już nie domaga. No i tutaj w pięknym czerwonym kolorku, nie wiem, czy widać w lusterku, później go pokażę od zewnątrz. W tym pierwszym pięknym czerwonym kolorku znalazłem to i po prostu zakupiłem, tak. Tam oczywiście troszeczkę było dyskusji, tam mało tego, plus tego jest taki, jak kupiłem, wczoraj przyjechałem po ten samochód, to pan do mnie powiedział, że mam wielkie szczęście, że dzisiaj przyjeżdżam dopiero odebrać, a ja mówię, a czemu? A bo akumulator nowy założyliśmy, bo tamten nagle padł, a przecież tydzień temu pan był i wszystko było dobrze. Mówię, no tak, było dobrze. No i nagle padł i kupiliśmy nowy akumulator, tam panu gwarancję przyślemy pocztą, bo w Łodzi została. Mówię, dobra, nie ma problemu, nie? Fajnie, no ale mówię, kurde, myślałem, ponegocjujemy może coś jeszcze, a to akumulator nowy to chyba już nie ma co negocjować. No ale koniec końców opuścili jeszcze 4 stówki i tak po dobroci chyba nawet nie chcieli się targować, tylko po prostu tak 4 stówki mi opuścili. Akumulator też nowy, no bardzo, bardzo mili ludzie, mam nadzieję, że raczej no nie mieli złego zamiaru tutaj sprzedać go jakiegoś uszkodzonego czy coś, bo naprawdę nie ma luzów. Nie ma luzów w układzie. Jedynie powiedział mi, że klocki i tarcze będą z przodu do wymiany, bo widać nawet, że jak już będzie do wymiany, to wszystko. I wtedy będzie to trzeba wyłożyć. No ale się zrobi, tak? To wiadomo, to jest używane auto, to nie jest nowe auto. To jest 90 koni, 1.5 DCI, bo powinienem to powiedzieć na początku. Mamy tutaj tempomat, oczywiście już takie rzeczy typowe dla nowszych aut. Już nawet w starszych autach były tempomaty.
Tutaj sobie załączamy ogólnie, <coughs> żeby był dostępny. Mamy wersję tutaj taką start-stop. Tutaj można sobie ją włączyć, że jak na przykład stajemy gdzieś tam w korku czy coś i krótką chwilę na przykład auto stoi w miejscu na biegu neutralnym, jak się nie mylę, to auto nam automatycznie gaśnie, a jak my naciśniemy z powrotem sprzęgło, to auto automatycznie odpala, nie? Ale ja tego nie będę używał, bo powiem wam szczerze, że to by mnie troszeczkę irytowało. Więc za bardzo nie chcę z tego korzystać. Uważam, że podoba mi się to tak, jak to wygląda na razie, przynajmniej. Radio jest bardzo fajne. No uniwersalne już typowo, tak. Zobaczcie, jak ta kierownica wygląda. Jest bardzo piękna, obszyta. Ona jest obszyta. Fajnie, fajnie się prezentuje. Uważam, że nie będę żałował, mam nadzieję, że nie będę żałował. Bo to już jest naprawdę poważny zakup, to jest droższy samochód i szczerze powiedziawszy, nie wyobrażam sobie jeszcze dokładać tutaj nie wiadomo ile tysięcy bez przerwy, jakby się coś miało zacząć dziać. Mam nadzieję, że nie. Tfu, tfu i nawet nie próbuj. Nie próbuj, bo cię tam zgwałcę tu, w tą dziurę. Więc nawet nie próbuj mi się zepsuć. Jakieś wiadomo, podstawowe rzeczy to jak najbardziej, ale tutaj chwalili właściciele, wiadomo, chwalili samochód, że bardzo dobrze się spisuje, ma przejechane na dzień dzisiejszy 154 509 teraz. No to 154 miał, jak go odbierałem, nie? Jakoś tam z groszami, no aż tyle nie przejechałem jeszcze, ale też musiałem wrócić, później pojechałem tam na wieś, później jeszcze gdzieś tam troszeczkę się pokręciłem tym autem. No powiem wam szczerze, że podoba mi się. No jest wygodne, to jest na pewno coś innego, tak? Podjąłem tą decyzję taką bardzo spontaniczną, można powiedzieć, o tym zakupie tego auta. Nie byłem pewny, czy kupować, czy czekać, ale no w związku z tym, co się tam dzieje z Golfem, no to uznałem, że to jest chyba czas najwyższy, żeby naprawdę kupić to auto i już jeździć, żeby jeździło, tak? Żeby było, wiadomo, żeby było sprawne i żeby na lata starczyło. Przynajmniej na te 10 lat musi mi wystarczyć. Zobaczymy, jak tam będzie później. Jeżeli będzie się do 10 lat spisywać tak, jak się tu na obecną chwilę prezentuje, a przynajmniej w większej części, że jakieś wiadomo, może komunikaty będą wyskakiwać, bo już auto będzie starsze, jakieś błędy, czujniki. Jeżeli nie będzie to wpływać na jazdę jakoś negatywnie, nie będzie się tam nic poważnego działo, no to będę nim jeździł dalej, tak. Ale jeżeli dorobię się, no to kupię jeszcze lepszy samochód, jeszcze lepszy model Renówki, może Renówkę, może coś innego. Ale ja powiem wam szczerze, że gdzieś bardzo jestem przekonany do tej Renówki. No, każdy gdzieś tam się śmieje pod nosem, że nie warte świeczki, bo francuskie, nie, to nie jest auto dobre.
Natomiast ja jestem zdania, że ile ludzi, tyle opinii i powiem szczerze, że te opinie są podzielone na lepsze i gorsze. Ja osobiście nie mam jakiegoś złego zdania na temat tej marki i nigdy nie będę miał. I tym bardziej, że jeździłem Renault Clio 2, jak pamiętacie, jak ktoś tutaj od bardzo dawna mnie obserwuje, od lat, no to wie, że na kanale były filmy dostępne z Renault Clio, ono też poszło na sprzedaż. I widuję je czasami u siebie w Bełchatowie, więc tempomacik jest, zobaczcie, można sobie jechać tak. Już taki jest jeszcze wiaterek drobny. Tak więc troszeczkę rzuca. Mam wrażenie natomiast, że troszeczkę jakby bardzo lekko ściągało w lewo mnie. Natomiast tutaj jest czujnik ciśnienia powietrza w oponach. I mówił mi, że on działa, bo im się zaświecił w lipcu w jakiejś tam oponie, że było troszeczkę mniej. Dosłownie bardzo mało różnicy, ale trzeba było dobić, bo wyświetlał się komunikat. Więc to jest dobra sprawa, jeżeli to działa, to na pewno mi to się pojawi. Aczkolwiek opony są trzyletnie, chyba jak zauważyłem, nie pamiętam teraz, ale chyba trzyletnie to są. Nawet nie pamiętam marki, bo się jeszcze nie przyjrzałem. To są zimówki kilkuletnie, trzyletnie. Tak więc ja będę sobie na zimówkach raczej jeździł, bo no szczerze to mi tam bez różnicy, jakoś latem też za bardzo nie odczuwam tej różnicy. Bo wiadomo, latem one się bardziej zdzierają, tak? Może jest większe zużycie tych opon, bo wiadomo, zimówki są bardziej przeznaczone na temperatury ujemne i takie, no bardziej na śniega i a po czym jedziemy, słuchajcie, po asfalcie, tak? Po suchym asfalcie, gdzie śniegu nie ma, no i to takie są zimy, nie? Więc co mi za różnica, czy ja będę latem jeździł, czy zimą na tych oponach, to i tak będę je niszczył i przyjdzie czas, że też trzeba będzie je wymienić. Więc ja jestem zdania, że na razie nie ma co tutaj opon kupować. Ewentualnie może coś tam znajdę tańszego, ale będę chciał nowe kupić, nie używane, będę chciał nowe kupić, tak? Żadnych używek. Skończyły się te czasy u mnie aktualnie, bo mówię, to już nie jest auto na chwilę, to jest auto, które ma mi służyć lata. No i mam nadzieję, że się kobieto spiszesz, nie? Jak oni ją tam głaskali, słuchajcie, na wyjazd, jak ja już wyjeżdżałem, pogłaskali po dachu, żeby grzeczna była. <laughs> Ja się zacząłem śmiać, mówię, no chyba będzie, chyba będzie, nie? Ja też dbam o auta, więc ile mogę, to dbam.
Mówię, dzisiaj będę go tutaj czyścił, wszystko, bo jeszcze go nie czyściłem. Będę robił tam na podwórku porządki. Odkurzyć odkurzyłem, tu był strasznie zabrudzony na tej, ale nie jest już tak źle. Natomiast będę chciał na pewno coś zrobić, nie, z tym. Jeszcze tam za jakiś czas może porozmawiam ze znajomym, może zaprowadzimy na małe pranko, tam za parę stówek dosłownie tak skromnie, tylko z przodu, mi chodzi tylko o przód, bo tak naprawdę sufit jest piękny, nie? Mi się tutaj podoba, bo tu nie było palone, są jakieś tam ślady, wiadomo, drobne, takie jakieś tam kropeczki szare czy coś, ale nie zauważyłem, żeby tutaj był jakiś problem, jeśli chodzi o tę podsufitkę. Jest czyściutka, więc ja też się nie martwię, bo ja lubię, jak ta podsufitka wygląda dobrze, to też świadczy dobrze. A tym bardziej, że tu nie było palone, tak? Tu nie było palone w tym samochodzie. Więc to mi na rękę, bo ja po prostu nienawidzę papierosów i nie ma tutaj prawa ktoś mi wsiąść do auta z papierosem, bo wygonię go od razu, nie? To nie jest palarnia, ani świniarnia. Tutaj ma się zachować czystość, ma się dobrze tym jechać, przyjemnie, żeby to wszystko się dobrze prezentowało. Bo o to w tym chodzi. Bo co innego w Golfie, gdzie to auto ma już 24 lata i tam sprzątałem ile mogłem, ale też było pranie tego wszystkiego, bo nie wiem, ja kupiłem ten samochód ze wsi też. Tu też ze wsi kupiłem, ale on był akurat ze wsi, gdzie oni nie mieli gospodarstwa czy coś, więc ono było czyste. Ale kupiłem od gościa, który ma gospodarstwo, tego Golfa i słuchajcie, ja nie wiem, czy on tam czasem świn nie woził, nie? Jak sobie tak pomyślałem, ja nie wiem, czy on prosiaków tam nie woził, bo nie zdziwiłbym się, nie? Bo wiecie, Audicę miał wypasioną obok i mówię, a no to jak Audicę ma, to pewnie świnie nią woził, nie? Ale tak sobie pomyślałem po czasie, nie od razu, tylko po czasie, nie? Może się mylę, ale na pewno coś woził, bo był taki zapach specyficzny. No ale to była sytuacja też taka podbramkowa moja i musiałem kupić szybko ten samochód z pewnych przyczyn i... No i co mówię, no trzeba jeździć, no ale niestety z biegiem czasu ten samochód zamiast ulepszać, to przestało się chcieć, bo mówię, jak się zobaczyło, co się dzieje z tym silnikiem. Silnik pracuje tam dobrze. Ja o nim nagram może materiał jakiś za tydzień, bo ja będę go sprzedawał. Ja go dzisiaj prawdopodobnie już wystawię. Może się ktoś znajdzie. Nawet jakby za 1000 zł poszedł, to niech idzie za te 1000 zł. Ja myślę, że jak ktoś go zrobi, to naprawdę będzie szczęśliwy, nie? Bo auto jest tamto warte uwagi, naprawdę jest warte uwagi, tylko trzeba porobić pewne rzeczy. I jak się to porobi, bo silnik pracuje bardzo dobrze, nie pobiera oleju. No zobaczymy, jak tutaj będzie. Mam nadzieję, że też będzie dobrze. Będę to sprawdzał.
Tak więc co, no. Golfik pójdzie papa, tak? Na miejsce przychodzi renóweczka, no i <laughs> no to jest to dla mnie coś naprawdę przyjemnego, nie? Coś na co sobie, no, mogłem pozwolić, albo też nie mogłem. Ale po prostu to zrobiłem i mówię, niech się dzieje, zobaczymy jak to będzie. Gdzieś katar mam ostatnio, nie wiem czy ja chory nie będę, bo naprawdę mam, jeszcze nie mam tu chusteczek. Więc ja i tak zaraz będę kończył, wyprzedzimy go, bo troszkę za wolno jedzie. Ja sobie 100 zawsze jadę, ja sobie tak ustawiam 100. Tu gdzieś mi tak zawsze o 2 różnicy daje, że 102 albo 100 albo 102, nie 101. No ale to nie wiem czemu tak jest, niech będzie. Tak czy siak mi 100 na godzinę wystarcza, 2000 obrotów i mi to starczy, nie? Tak to wygląda, moi drodzy. No podobają mi się tutaj zegary, nie wiem czy wy to będziecie widzieć, nie? No bardzo mi się to podoba. Komputer pokładowy, radyjko jest bardzo fajne, można tutaj Bluetootha użyć wszystkiego. Ja natomiast tutaj nic nie będę na razie. Znaczy ja sobie pendrive'a włożyłem z muzyką i sobie tam coś słucham, a tak poza tym to nic. Dobra, wiecie co, ja bym tam nagrał tę prezentację gdzieś, ale to później najwyżej. Nagram tą prezentację Clio, może tam jakoś na podwórku mi się uda. Jak mi się ludzie nie będą kręcić przy aucie, no to tak. Więc myślę, że się spotkamy jeszcze później od zewnątrz. To tam blachy nie będą zasłonięte, ale trudno, ja i tak je będę wymieniał. One będą na wymianę zaraz, bo ja będę szedł do jeszcze Wydział Komunikacji, mam skarbówkę, mam i Wydział Komunikacji, ale hamulce ma konkretne, kurde. Człowiek nie jest przyzwyczajony jednak. <laughs> To jest na zwykłej pompce hamulec, natomiast już wspomaganie jest elektryczne. To czuć nawet. No i przejażdżka po dziurach, nie? Tutaj są opony z niskim profilem, bo to są koła 17 i powiem wam, że to bardzo negatywnie wpływa na komfort jazdy po dziurach. To czuć naprawdę. Tak więc nie wiem, czy się uda grubsze opony tam założyć, ale zobaczymy kiedyś. Podjadę kiedyś z ciekawości na wulkanizację i się zapytam, czy coś jest takiego możliwe, czy by trzeba było szesnastki felgi specjalnie szykować, nie? Jakieś. Ale to są ładne alufelgi, jakby je jeszcze poprawił, bo widziałem, że są przetarte gdzieniegdzieś. Jakby je poprawił, to myślę, że naprawdę będzie git majonez, a nie trzeba gdzie innych kupować. No i prawdopodobnie się przyzwyczaję do tych 17 i do tego profilu opon i tyle, nie? Chociaż ja wolę takie grubsze, no ale to wiadomo. Każdy ma swój gust.
Dobra, odezwę się później, zobaczymy, jak to będzie. Dam znać. No i tak się prezentuje samochód z zewnątrz. Musiałem znaleźć jakieś spokojne miejsce, bo i tak już wracam. Więc tutaj wam kawałeczek zaprezentuję tego samochodu. Opony są trzyletnie, więc tyle dobrze. Zimowe oczywiście. Piękny tyłek pięknej kobiety. Taki zgrabny, można powiedzieć. Bardzo mi się podoba, bardzo. Tutaj to są takie, nawet są pogłoski, że to są typowe bioderka kobiety. Bo tak by się tak spojrzał, to faktycznie tak to wygląda. Według mnie jest bardzo ładny. Czy był malowany, czy nie, tego nie wiem. Można się oczywiście wiele domyślać, ale to jest, wiadomo, samochód, który jest używany i jeździ. To nie jest samochód, który stał w miejscu i tak naprawdę tylko miał błyszczeć, tak? Więc jakieś tam może się zdarzały sytuacje, czy były jakieś kolizje, no nie wiem. Natomiast to mnie zastanawia, bo wygląda, jakby szyba była klejona. I zobaczcie, że tu nie ma w ogóle uszczelki. Czy to jest normalne, nie? Że tu nie ma uszczelki. Czy to jest oryginalnie, tak? No to jest właśnie dziwne. Tu jest dziwne, no czekajcie, tu jest oznaczenie nawet Renault, nie? Lamex pisze, ale to jest chyba oryginalne. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Lamex. No nie wiem, no słuchajcie, no według mnie auto jest w porządku. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. No nie będę już silnika pokazywał. Nie jest tam nic złego. Jest tam w jednym miejscu troszeczkę przypocenie, ale nie wskazuje nic na to, że ma to jakiś negatywny wpływ na pracę samochodu. Według mnie pracuje bardzo dobrze. I co, niech się darzy, tak? Niech się darzy, niech kobieta się spisuje. Ona na pewno będzie za to też wynagradzana, w sensie no takim, że będę na pewno dbał o to wszystko, bo i tak będę dbał. No ale mam nadzieję, że nie będę musiał się pozbywać czy coś, bo coś się zacznie dziać. No liczę na to, że będzie wszystko w porządku. Mam tu jeszcze zasięg na 290 km, jeśli chodzi o paliwo, to sobie możemy ustawiać. Aktualne zużycie, no teraz stoimy. Średnie zużycie 5,1 rośnie trochę. No ale ja na to nie patrzę, wiecie, bo to zużyte paliwo 10 litrów. Przejechane ma coś tu tam było, przyuczanie ciśnienia opon, nie wiem, na razie nic nie pokazuje.
Średnia prędkość. No i tak to wygląda, więc według mnie bardzo fajny samochód. Polecam, jeśli ktoś chciałby na takie bardziej pierwsze takie auto, bardziej bogatsze, bo jak na renówkę taką tańszą, to naprawdę jest dość bogate tutaj, jeśli chodzi o obsługę. No i co? I tyle. Kończę ten materiał. Ja zapinam pasy, bo będzie pikał znowu. I mykam. Jadę sobie. I będę to składał. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, jeśli chodzi o ten program do montowania, że nie będę musiał tam nic znowu ustawiać od nowa, bo mi się nie chce. I słuchajcie, cóż no, nic tylko liczyć na to, że wszystko będzie w porządku z samochodem. A gdzieś tam może niedługo coś nagram z trasy, chociaż na razie no, po prostu nie mam weny, nie nagrywam, tak? Ale może ta wena gdzieś wróci. No, czas pokaże oczywiście. Nic na siłę, tak? Nic na siłę. Wycieraczki też są automatyczne, ale ja ich za bardzo nie włączam automatycznych, bo na przykład zimą jak przymarznie na przykład tutaj ten deszcz, tak, marznący, bo już miałem tutaj tak, że dobrze, że były wyłączone. Bo powiem szczerze, że jakby mi się same automatycznie włączyły, bo by czujnik wykrył, że coś jest na szybie, to by mi się mogły pióra pozrywać, tak? Bo wycieraczki były zamarznięte, więc lepiej sobie to na zimę wyłączyć i żeby to było wyłączone, tak? To automatyczne używanie wycieraczek. Dobra, ja mykam na spokojnie. To tyle, do zobaczenia. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na pewno na moim kanale, jeśli chodzi o symulatory, więc tam mnie najchętniej, najczęściej spotkacie. W co niedzielę o godzinie 7 zaczynam tam publikację jakiegoś materiału. Więc tak to wygląda. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.